Cześć, z tej strony Mateusz z kanału footgol TV i dziś zapraszam Was na kolejne zestawienie, w którym tym razem podsumuję najciekawsze transfery z udziałem Polaków. Po roku gry dla Olympiku Lyon Maciej Rybus wraca do Ligi Rosyjskiej. W minionym sezonie dobrze grało mu się tylko na początku, później w listopadzie stracił miejsce w składzie. Ponadto władze francuskiego klubu latem zakupiły dwóch nowych lewych obrońców, co było jasnym sygnałem dla naszego zawodnika, że powinien szukać sobie nowego klubu. Ostatecznie Rybus wybrał przenosiny do aktualnego lidera Ligi Rosyjskiej, Lokomotiwu Moskwa. Jak wiadomo, Rybka w Premier Lidze cieszy się bardzo dużym uznaniem. Przez lata występował w Tereku Grozny, gdzie stał się nawet gwiazdą całych rozgrywek. Dzięki temu transferowi jego szanse na wywalczenie miejsca w składzie polskiej reprezentacji przed Mistrzostwami Świata 2018 znacznie wzrosły. Kiedy Jan Bednarek przenosił się z Lecha Poznań do Southampton, wielu twierdziło, że z miejsca wyląduje on na ławce rezerwowych. Jak się jednak okazuje, przyszłość Polaka w ekipie Świętych może przyjąć znacznie bardziej optymistyczne barwy. Jego główny rywal Van Dijk naciska władzę na transfer i najpewniej jeszcze tego lata opuści St. Mary's Stadium. Jako że Japończyk Maya Yoshida jest nie do ruszenia, to polskiemu obrońcy pozostaje tylko rywalizacja z Jackiem Stevensem. Jednak co ciekawe, w ostatnim meczu towarzyskim przeciwko Augsburgowi od pierwszej minuty zagrał właśnie Jan Bednarek. Z kolei jego rywal z Anglii na boisku pojawił się dopiero w drugiej połowie. Mamy więc nadzieję, że taka hierarchia w ekipie Southampton zostanie utrzymana także w trakcie sezonu. Transfer Mateusza Klicha po tak udanym sezonie był tylko kwestią czasu. Według portalu WhoScored.com w minionym sezonie był on trzecim najlepszym zawodnikiem holenderskiego Twente, a jego średnia ocen wynosiła 7,33. Pod wielkim wrażeniem jego umiejętności jest obecny trener Leeds United Thomas Christiansen. Jest wspaniałym wzmocnieniem, ma umiejętności kreowania sytuacji bramkowych i sam strzela gole. Jest głodny sukcesu, a takich zawodników potrzebujemy. W tej sytuacji po tym bardzo ciężkim roku dla Bartka Kapustki decyzja o przenosinach do Freiburga wydaje się być wręcz perfekcyjna. Już od wielu lat klub ten słynie z niezwykle skutecznego szlifowania młodych talentów. Ich polityka transferowa polega na sprowadzaniu perspektywicznych zawodników z innych klubów, a także promocji graczy wyszkolonych przez siebie i tak właśnie w ten sposób aż 12 wychowanków Freiburga obecnie gra w Bundeslidze. Dla polskiego pomocnika transfer do drużyny, która w minionym sezonie zajęła 7. miejsce, jest naprawdę ogromną szansą, gdyż w nowym klubie otrzyma to, czego potrzebuje, czyli cierpliwość oraz miejsce w pierwszym składzie. Czy uda mu się tę okazję wykorzystać i w konsekwencji wrócić do pierwszego składu polskiej reprezentacji? Zobaczymy.
W mojej opinii przenosiny do Sampdorii dla Dawida Kownackiego są bardzo ryzykowną decyzją. Na początku swojej przygody z Sampą raczej nie będzie mógł on liczyć na miejsce w pierwszym składzie, gdyż jak donoszą włoskie media, czeska gwiazda Patrik Schick Stadio Luigi Ferraris opuści dopiero za pół roku. Aktualnie byłego gracza Lecha Poznań czeka teraz walka o każdą minutę na boisku. Jednak jeśli te minuty otrzymane od trenera uda mu się wykorzystać, tak jak chociażby w przypadku ostatniego meczu towarzyskiego, kiedy również wszedł na boisko w drugiej połowie, a skończył mecz z golem oraz asystą na koncie, to pierwszy skład oraz pewna pozycja w klubie mogą przyjść znacznie szybciej, niż się tego spodziewamy. W dzisiejszym zestawieniu celowo pominąłem przenosiny Wojtka Szczęsnego do Juventusu, gdyż ten temat szczegółowo omówiłem już w ostatnim odcinku. Teraz przyszedł czas na ogłoszenie zwycięzcy w konkursie na FIFA 17. Nick wygranego właśnie pojawił się na ekranie i proszę, aby zgłosił się on na facebookowy fanpage Fangola w celu zweryfikowania konta oraz odebrania nagrody. Na dziś to już wszystko. Polecam Wam oczywiście aplikację Fangola, dzięki której możecie być na bieżąco z transferami. Wielkie dzięki za uwagę, zachęcam Was do subskrybowania kanału Z boiska do sieci, no i do zobaczenia w następnym odcinku.